Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii przedstawiamy składy klubów Plus Ligi na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. W tym odcinku przedstawimy sobie skład projektu Warszawa. Oto skład drużyny z Warszawy: Linus Weber, Bartłomiej Bołądź, Maciej Stępień, Jan Firlej, Andrzej Wrona, Piotr Nowakowski, Sreczko Lisinacz, Jakub Kowalczyk, Juri Semeniuk, Kevin Tillie, Igor Grobelny, Artur Szalpuk, Jędrzej Gruszczyński, no i drugim libero będzie Damian Wojtaszek, trenerem Piotr Graban. Oczywiście nie mówiłem pozycjami, ponieważ myślę, że ci zawodnicy, którzy zagrają w drużynie ze stolicy, są Państwu doskonale znani. Po więcej materiałów z siatkarskich boisk, czy też ciekawostek z innych dyscyplin sportowych, proszę o subskrypcję oraz łapkę w górę. Pozdrawiam wszystkich kibiców serdecznie.